Przykro mi, że tak wyszło.
Cześć, udało mi się dopiąć wszystko z tym koncertem. Dziś wieczorem w Red Dirt.
Rozmawiałaś z Kerrym? Nie rozmyślił się?
Nie, wręcz przeciwnie. Strasznie się nakręcił. Nie widziałam go takiego od czasów Johnny'ego.
A co z Henrym? Nie dał się przekonać?
Nawet z nim nie gadałam. Głupi kutas. No nic, widzimy się wieczorem. O gitarę się nie martw, ja załatwiam sprzęt.
Jestem na miejscu. No cóż, trzeba czekać.
Pieski dzień, co? Uszanowanie.
Hej, Vi.
Wi, mam tu coś dla ciebie. Nie wiem, czy się na tym znasz, ale kiedyś należała do Silverhanda.
O kurwa. Nancy potrafi wszystko załatwić. Może szepnij jej słówko Mikoshi i będziemy ustawieni.
To Deleuze Orfian. Pamiętasz to graffiti samuraja w Heywood, gdzie była kiedyś piekarnia?
Aha, dawno je zamalowali. Ale rzeczywiście Johnny miał tam Orfiana. Nieźle.
Skąd ją wytrzasnęłaś? Jest w idealnym stanie.
Wykupiłam z prywatnej kolekcji. Lubię, kiedy szczegóły się zgadzają.
Dziewczyna ma obsesję, ale w chuj to szanuję.
Jak tam przed koncertem?
Dziwnie. Jakbym miała udawać samą siebie. No i nie ma Johnny'ego. Hm. Nigdy bym nie powiedziała, że będzie mi tego drania brakować.
Może teraz mi powiesz, o co poszło z Henrym.
Stara sprawa. Cały czas pakował się w jakieś gówno, a ja pomagałam mu się wygrzebać.
I w końcu miałaś dość brudzenia sobie rąk.
Skąd? W końcu udało mi się załatwić mu miejsce w dobrym zespole. Henry przestał ćpać, ogarnął się, szło mu świetnie, więc kopnął mnie w dupę.
Przestałaś być potrzebna.
Na chwilę. Przez miesiąc balował z nowymi kumplami. A potem go wywalili, bo znowu zaczął swoje. Zaczepił mnie na ulicy, kompletnie złachany. Nawet zemdlał, żeby było bardziej dramatycznie.
I co zrobiłaś?
Zostawiłam go tam, a potem postarałam się, żeby więcej mnie nie znalazł.
Dzięki, że zajęłaś się organizacją koncertu.
Proszę cię. Kerry nie trafiłby sobie palcem do tyłka bez mojej pomocy.
Silverhand był pewnie taki sam.
Gorszy. Kerry przynajmniej nie przeszkadza i robi, co mu się każe.
Gdzie Kerry?
Zaraz powinien być. Mówił mi, że jesteś naprawdę dobry. Mam nadzieję, że to prawda, bo nie mieliśmy ani jednej próby razem.
No tak. Nie możemy zawieść publiczności.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, kim są ci ludzie.
To jakaś przypadkowa zbieranina. Kerry nie chciał rozgłosu.
No, jeszcze zobaczymy z tym rozgłosem.
Myślisz, że media już się dowiedziały?
Na pewno hieny.
Martw się raczej tym, kto zagra zamiast Henry'ego.
Kerry namówił Drosina z Cutthroat, żeby do nas dołączył. Mhm. Jego znam, widziałam go na scenie.
I co, dobry jest?
Jest w porządku, ale bez cudów. To ty jesteś tu niewiadomą.
Czas wziąć pigułę, tylko jakoś dyskretnie.
Na wypadek, gdybym zaczął żygać krwią?
Nie ma co robić widowiska. To wieczór Kerry'ego.
Nancy chyba dalej nie wierzy, że jestem w stanie z nimi zagrać.
No i ma rację. Gotowy?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
I teraz to mówisz?
Jest ze mną coraz gorzej. Może ten koncert nie jest tego wart.
<laughs> Dobra, to wyjdź tam sam i zagraj. Ja sobie posłucham.
Okej. Przekonałeś mnie. Baw się dobrze. No to jazda.
Jesteś. To Drosin. Z Cutthroat.
Hej, jestem wielkim fanem Samuraja, a ty? Mam wszystkie płyty i nigdy bym nie...
Uspokój się, on jest tutaj tak samo z przypadku jak i ty. Chcesz gadać z gwiazdą, uderzaj do mnie. Przestań się trząść. A, jestem tak samo spękany jak on.
Widownia cię stresuje, czy ja?
Pierdol się.
Ja też tęskniłem. Dobra, zaczynamy.
In our willingness to be born, and in our hunger, hunger to buy, hear the wish of the oppressed, to at least get to be oppressed in style.
Freedom is slavery! Your golden soul! Your liquid torso! So profitable! Pay for pasta! Pay to unwind! Pay to be born! Pay to die! So, so savage, the new machine! Kill the hunt down your privacy! So, so savage, the new machine! Kill it all for like supreme! So, so savage, the new machine! Kill the hunt down your privacy! So, so savage, the new machine! Kill
Kill it all for the live stream.
like Supreme! Like Supreme! Hunt down! Hunt down! Hunt down! Your dignity! Hunt down! Hunt down! Hunt down! Like Supreme!
Kurwa, jakie to jest pojebane.
Co konkretnie?
Tak strasznie się napinałem tym koncertem. Jakbym miał przeskoczyć samego siebie, ciebie i chuj wie co udowodnić. No w sumie, wiesz, po prostu dobrze się bawiłem. I tyle.
Chcesz to powtórzyć?
Hmm. Nie. To wystarczy.
W takim razie weź ją. Na pamiątkę.
Jesteś pewny?
Przecież bez ciebie nie będę grać, to nie to samo.
Widzę, co tu zrobiłeś. Ja zamierzam jeszcze pograć. Chcesz posłuchać nowej Johnny?
Uff.
Już go nie ma, tak?
Nie ma. Ale dalej cię słyszy.
Dzięki, ale nie zamierzam się bawić w wirujący stolik i słuchać wiadomości z zaświatów. W zasadzie może nawet lepiej, żebyś ty to dostał.
A, jak koncert?
Zajebiście. Nowe brzmienie samuraja.
Szkoda, że nie mogłem tego zobaczyć.
Eee, lepiej przyjdź na mój koncert.
O, nie musiałeś.
Próbowałem zastrzelić z tej spluwy Johnny'ego, kiedy włamał mi się do domu.
Czyli w zasadzie to mnie próbowałeś wtedy zastrzelić.
Tak, a wcześniej... No zresztą nieważne. No dobra. Czuję się, jakbym przespał z pięćdziesiąt lat. Czas się zabrać do roboty. Trzymaj się, Vi. Odezwę się do ciebie.
No i co, było tak strasznie? Szkoda, że Kerry już poszedł.
Wyglądało na to, że bardzo mu się śpieszyło.
No, pewnie układał w biegu nowe piosenki.
A nie o to ci chodziło? Żeby poczuł się lepiej?
Lepiej, ale nie aż tak dobrze.
Johnny już nigdy mnie nie opuszcza i nie dam rady bez ciebie.
Trochę tego by nie zaszkodziło.
Mam nadzieję, że nie masz już więcej ostatnich życzeń.
Nie, teraz rób co uważasz.
Muszę się dogadać z Hanako i to szybko.
Okej, twoja decyzja.
Chodźmy.